Cześć, cześć, witam w najnowszym odcinku, pierwszym z gry The War of Mine, The Lighthouse. Nie wiem, czy to <laughs> przez dodatek, który kupowałem, ale tak się nazywa. To będzie mm, nowa gra, ja już to próbowałem raz, dwadzieścia dwa razy zagrać i niezbyt, raz mi wyszło, dwa, drugi raz niezbyt, więc mniej więcej wiem, jak grać. Weźmiemy może to Bruno, Roma i Erika. Celem rozgrywki tutaj naszej będzie wygranie, jak przegramy, to będzie następny sezon, ale no. Gra jest całkiem fajna, od polskiego, od, zrobiona przez Polaków. No. Teraz chwila, że ktoś mógł przeczytać sobie. Hmm. Hmm. No. O, fajnie, wytrych. Przez chwilę myślałem, że mamy śmigłowiec na parking. No to jak doma, to nie. Tu, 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 tu. Warsztat dwa. Damy tu. Mm, o, fajnie, mamy mięsko. Się przyda. Robimy łopatkę. Mogę dać dwie, ale nic się stanie. Łopatkę, łom.
Celem. Właściwie his- mnie interesuje, jak tu ta wojna domowa wybuchła z rebeliantami. Tak, teraz mało pad. Nie, ty kop. Bruno, robisz łom. Jak to mamy palacze? Co? Hmm. Piękne napisy. Hmm. Dobra, mamy od skradania, wojownika, wolność powiedzmy. Hmm, teraz mnie interesuje, bo tu można znaleźć bazę jakby wojskową. Co będzie, jeżeli tam wyślę Roma, Romana, że wszystko wow, gotowy, biegniesz tu. Hmm. Nie ma na radio, łóżka by się też przydały. Dobra. Najważniejszą rzeczą jest na sam start to sobie dom oczyścić, bo potem to ma się problem. Bierzemy wszystko. O, fajnie lajki są.
Hmm, hmm, hmm. Życie w trzeciej wojnie naprawdę musi być beznadziejne. Hmm. No. Możemy już dzisiaj kończyć dzień. Chyba będziemy robić dwa dni na odcinek mniej więcej. Hmm. O, ostrzelane domki. Rudera i bliżej. Bruno dzisiaj będzie czuwał. No. Szkoda, że nie mamy jed... nie pamiętam jak się nazywa, ale jedna osoba ma większy... Majko chyba ma, że więcej może nosić. Mi się weźmiemy, albo nie. Jedną D dorzucimy. Dobra. I do lodówki. To bierzemy, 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 bierzemy. Bierzemy. Ziół nie bierzemy. Woda się przyda. Cukier się weźmie następnym razem. Więcej wody. Teraz nie interesuje.
Leki weźmiemy. Idziemy na górę. Przekopać się. Przypomniałem mi się, że tu można chyba właśnie w tym miejscu pistolet znaleźć. Zepsuty. Potem jak ma się pistolet, to jest elegancko. Hmm. Dobre, dobre, że to Roma, czy tak który jest z rebeliantów był, czy od rebeliantów. Hmm. To weźmiemy te skręty. A, nie weźmiemy. Jeszcze pobiegnę na dół. No lepiej to sobie oczyścić za pierwszym razem. Chyba tu będzie szafka z bronią. Hmm. A, amunicja jest? No, jak to oczyścimy, to następnym razem nie będzie trzeba brać łopaty i łomu. I będzie można wszystko wyzbierać po kolei. Najważniejsze oczywiście materiały budowlane, bo jak bez kuchenki to się nic nie zrobi. Książ... Dobra. A wracamy do domu. Krzesło na pewno będzie trzeba zbudować przy wejściu, żeby móc lepiej pilnować. I powiedzieć ostrzał, jak będziemy mieli broń na rabusiów.
Wszyscy to są palacze? Mm, fajnie. Zrobisz kuchenkę. O, to chyba nie była kuchenka. Nie. Prosta kuchenka, dobra. I kuchenka w kuchni. No. Zrobimy sześć tych. Przydałaby się warzywka, ale w sumie bez to też będzie ok. Tak. O, trzy porcje na zaś. Nie wiem, jak oni właściwie się zgrali, że są w jednym budynku. Złodziej, wojskowy i kucharz. Piękne połączenie. Kończymy dzień. Jutro sam jeść. Mm, śpi, czuwa, rusza na kościół, garaże. A, garaże są najbliższe, ale tu trzeba wyruszyć, ograbić z materiałów, żeby móc zrobić łóżka. No, mamy materiały na łóżko. Tak, będą dwa dni na odcinek. To się skapnąłem, to jest trzeci dzień. Hmm, gdzie naj...
Hmm. Łóżka robimy na dole. No ty... Hmm. Lepiej zrobić. Tak, lepiej to zrobić. Tu? Dobra, tu. Jeszcze zrobimy... Spróbujemy przynajmniej nóż zrobić. Hmm. Nie mamy złomu, jakby. I jeszcze będzie ta noc, że się zapisało. No i to mi pasuje, zadaję mu. Zadaję mu warzywka. To się rozumie. Teraz mnie zastanawiam, co jest go. Dobra. Kończymy dzień. Śpi w łóżku, śpi. Czuła. Zostajemy. I jeszcze zobaczymy, czy Cześć, żegnam się dzisiaj z wami. Do następnego odcinka. Pa!